Dzień dobry, ja nazywam się Fedeczko Mateusz i zaprezentuję Państwu Skodę Kodiaq. Na tym krótkim wideo pokażę Państwu auto z zewnątrz, wewnątrz oraz wykonam pomiar lakieru w celu weryfikacji grubości powłoki lakierniczej. Dodatkowo zaprezentuję, jak wygląda oraz pracuje silnik. Zajrzymy do bagażnika, raz jeszcze z bliska obejdziemy auto dookoła, aby pokazać każdy element karoserii. Prezentowany samochód posiada silnik diesla o pojemności dwóch litrów, mocy stu dziewięćdziesięciu koni, skrzynia biegów automatyczna, napęd cztery na cztery. Prezentowana Skoda sprzedawana jest na podstawie faktury V A T dwadzieścia trzy procent, możliwość finansowania, kredytu, leasingu i oczywiście zakupu za gotówkę. Auto pochodzi od pierwszego właściciela, posiada kompletną dokumentację serwisową oraz jest bogato wyposażone. Szczegóły wyposażenia podam w środku, a dokładnie mówiąc najważniejsze jego punkty. Teraz zapraszam do pomiaru lakieru. Różnice dziesięć dwadzieścia mikronów będą wynikały z tego, że lakier posiada swoją strukturę, fakturę. Dodatkowo, tak jak w tym przypadku, auto jest ocynkowane, jak wiemy, że idealnie wszędzie o tych samych parametrach mikronów nigdy nie da się nałożyć cynku. Tutaj widzimy osiemdziesiąt, sto dziesięć, dziewięćdziesiąt. To są wszystko wartości prawidłowe. Dodatkowo oczywiście dochodzi błąd pomiaru czujnika. Też jest jakaś tolerancja. Punktem mierzącym to jest ta malutka sonda, dlatego takie drobne różnice się, są widoczne. Pamiętajmy, że są to mikrony. Natomiast takie różnice są absolutnie normalne, naturalne. Zdajemy sobie sprawę, że na przykład tak jak w tym wypadku auto pochodzi z grupy Volkswagena, może być lakierowane oczywiście grubiej, ale musi być równo na całym samochodzie. Nie może być tak, że z prawej strony tutaj nam wychodzi okolice stu mikronów, z lewej strony będzie wychodziła cała strona pod dwieście, czyli powiedzmy jeszcze raz tyle i ktoś będzie zakładał, że jest w normie, jest ok. No nie do końca, zalecałbym dodatkową weryfikację, bo może się okazać tak, że po prostu była lakierowana. Oczywiście nie mówię, że to coś złego. Chodzi mi tylko o to, żeby wiedzieć, co było robione. Tu w tym przypadku samochodu wychodzi wszystko po prostu prawidłowo, jeżeli chodzi na razie o część prawą pojazdu. Dodatkowo faktura, w sposób to, jaki to jest polakierowane, jest jak najbardziej prawidłowy. No to przyciszę. Zawsze dokonując również pomiaru, najważniejsze jest to, aby sprawdzić tutaj te wnęki. One zawsze będą troszeczkę odbiegały od pozostałej części nadwozia i z reguły są to niższe wartości. Jest lakierowane cieniej. Tak jak tutaj widzieliśmy na yy, odcinku pięćdziesięciu centymetrów było sto dwadzieścia, sto dziesięć, sto i dziewięćdziesiąt, tak jak teraz osiemdziesiąt, to tylko potwierdza prawidłowe wartości. Wnęka lewa sześćdziesiąt, wnęka prawa sześćdziesiąt, prawidłowo. Również dokonując pomiaru powinniśmy w jak najwięcej ilości miejsc przykładać ten czujnik. Wiąże się to z wieloma rzeczami, nie będę tu Państwa zanudzał. Lewa część nadwozia również wygląda zdecydowanie w porządku. Dodatkowo wzrokowo nie widać jakichkolwiek śladów wtórnego lakierowania. Już nie mówię absolutnie o poważniejszych rzeczach, bo to da się wtedy wychwycić.
No, tu też jest w porządku. Przejdziemy sobie teraz do, do jednostki napędowej. Wspomniany dwulitrowy diesel o mocy stu dziewięćdziesięciu koni. Naprawdę to jest bardzo dobry silnik. Cechuje go dobra dynamika i ograniczony apetyt na paliwo. Przyjemnie się tym jeździ. Kultura pracy tego silnika jest naprawdę odpowiednia. Co do eksploatacji, jak każdy samochód posiada swoje rzeczy, należy o tym pamiętać, pilnować zaleceń serwisu. Może nie do końca A S O, ale na pewno swojego mechanika i wymieniać olej co dziesięć tysięcy. Gwarantuję wtedy, że auto będzie mało awaryjne, poza oczywiście elementami eksploatacyjnymi. Największym tego problemem tego silnika, jak każdego w dzisiejszych czasach, jest ekologia. Pod każdym względem, nie będę tu się rozgadywał i Państwa zanudzał. Co do elementów tutaj ważnych, istotnych, kielichy, fartuchy, elementy zewnętrzne montujące, mocujące do pojazdu, wszystko nienaruszone w stanie fabrycznym. Mam nadzieję, że to widać na Państwa ekranach. Przejdziemy sobie teraz do środka. Przedstawię najważniejsze punkty wyposażenia, bo jest naprawdę o czym mówić. Jeżeli chodzi o reflektory, są w pełni LEDowe. Dostęp bezkluczykowy, tak zwane wolne ręce, odpalanie również z gu-, z guzika. System nagłośnienia Canton, martwe pole w lusterkach, tutaj od wewnątrz, myślę, że to widać. <clears throat> Fotele, tapicerka jasna, skórzana, mm, elektryczne fotele, również możliwość zapisania ustawień. Dodatkowo Android Auto, Apple CarPlay, kamery trzysta sześćdziesiąt stopni. E, <clears throat> aktywny tempomat, przebieg sto czterdzieści jeden tysięcy, Auto Hold, E S P, klimatronik dwustrefowy, podgrzewane fotele, podgrzewana przednia szyba. Co do utrzymania, to tu wygląda wszystko bardzo dobrze. Najtrudniejsze do ład-, do dobrego utrzymania stanu jest to piano black, ale tutaj wyjątkowo udało się utrzymać to w sposób nienaganny. Dół tapicerki też nigdzie nie jest porysowany czy zniszczony. Tutaj drobne ślady od wsiadania, ale gwarantuję, że przy użyciu jakiegokolwiek dressingu do plastików, nie będzie śladu. Tu próg nigdzie nie porysowany, wnęka również. Tu mamy tabliczkę znamionową. Jeżeli chodzi o siedzisko, ładnie utrzymane. Oparcie fotela również w porządku, boczek też jest ok. Podświetlenie nastrojowe. Z tyłu boczek z prawej strony również w porządku. Fotel przedni jeden, jak i drugi nieskopany. Tunel również niesfatygowany. Klimatyzacja trzecia strefa, również regulacja temperatury, gniazdko dwieście trzydzieści woltów oraz ładowanie U S B. Kanapa, jak i oparcie perfekcyjnie. Jeżeli chodzi tutaj o te plastiki, jest w porządku. Próg również i wnęka jest tak, jak być powinno. Elektrycznie sterowana klapa bagażnika. Bagażnik, prawa część oparcia tylnej kanapy, lewa część. Te wszystkie plastiki tutaj są ładnie utrzymane. Wsad poza jakimiś delikatnymi dotknięciami jest w porządku. Nie jest nigdzie nadmiernie uszkodzony. Hak elektrycznie wysuwany, trzeba go zablokować. Taka ciekawostka, że patrząc po kuli haka, ja wiem, że można to pomalować, ale zawsze byłoby tu wytarcie w tym miejscu, jeżeli byłby używany lub nadmiernie używany. Tutaj można się domyślać, że na haku nic nie było zapięte, a hak w takim samochodzie rewelacyjna rzecz, chociażby na platformę rowerową. Pod spodem subwoofer, system nagłośnienia Canton i koło zapasowe. Wygląda na to, że jeszcze nieużywane. I tu wszystko jest też w porządku. Pokrycie, poszycie tylnej klapy bagażnika plastikowe też bez uszkodzeń. Lewa część z tyłu, kanapa, siedzisko, jak i oparcie w porządku. Tutaj próg analogiczny do reszty, bez uszkodzeń. Dla osób konkretnie zainteresowanych bardzo proszę powoli przeklatkować sobie wideo, abyście Państwo mogli obejrzeć dokładnie i dokładnie wideo oraz zauważyć coś, czego palcem nie pokazałem. Absolutnie nie jest to działanie celowe, po prostu patrzę na ekran i na samochód. Mógłbym czegoś po prostu nie zauważyć, ale tu wydaje się, że jest wszystko w porządku. Najważniejsze, czyli miejsce od kierowcy. Najczęściej trzymamy w tym miejscu łokieć, nie ma tu żadnych śladów. Próg, jak i uszczelka i te wszystkie elementy są dobrze utrzymane.
Jeżeli chodzi o oparcie, w porządku, siedzisko również naprawdę jest ok. Delikatnie niebieskie to jest na pewno ślad od jeansów, kiedy tutaj się zagniata przy siedzeniu. Tutaj też jest dobrze, pomimo lewa noga najczęściej tutaj naciska z dużym uciskiem na ten element i potem mocno się odkształca, ale tu jest wyjątkowo ładnie. Nie wspomniałem o szklanym, otwierającym się dachu panoramicznym. Również łopatki do zmiany biegów. Jeżeli chodzi o te elementy, tutaj wszystkie przełączniki i tak dalej wyglądają perfekcyjnie i nie są zniszczone. Ładowarka indukcyjna na telefon i tu jest w porządku. Przejdziemy sobie jeszcze auto raz dookoła. Lewy przedni błotnik z ringiem plastikowym, nie widać, żeby jakieś były uszkodzenia. Lewe przednie koło też jest w porządku. Tarcza hamulcowa, mikroskopijny rant, uważam, że jeszcze jak najbardziej będzie do jazdy, ale o precyzyjną odpowiedź pozostawię dla serwisu. Jeżeli chodzi o opony, też jeszcze nadają się do użytkowania. Lewe przednie drzwi wraz z lusterkiem, progiem dolnym nie widać jakichś uszkodzeń. Drzwi lewe tylne, tutaj mamy lekkie dotknięcie parkującego obok. Tak poza tym w porządku. Lewy tylny błotnik w części dolnej i górnej, ring plastikowy też nie jest obdarty. Felga w porządku, tylna tarcza hamulcowa, delikatna korozja, bo auto stoi, ale bez rantu. Na pewno możliwość do dalszej eksploatacji. Tylne opony w nieco gorszym stanie od przodu. Do tutaj mamy ten krawężnik, już jest bardzo, tutaj de facto jest bieżnik, ale tu jest bardzo słabo. Dokończyć ten sezon, dwie tylne opony do wymiany będą. Lewy tylny narożnik w porządku, ze zderzakiem, tylną klapą. Tutaj nie widać żadnych uszkodzeń. Tu w tej części wewnętrznej też nie widać korozji. Zaznaczę, że czasem potrafi się tam pojawić. Prawy tylny narożnik w części dolnej, błotnik jak i górnej w porządku, ring w porządku i felga również. Hamulce jak i opona analogicznie do lewej. Prawe przednie drzwi nie widać. Tu jest mikroskopijne dotknięcie. Prawy przód To akurat brudne. Tu jest w porządku, lusterko też nie widać, żeby było poszarpane. Prawy przedni błotnik z ringiem. Tu jest w porządku. Felga w porządku. Tarcza hamulcowa. Delikatny rant. Przednie opony lepiej prezentują się jak tył. Z przodu tradycyjnie odpryski od kamyczków są. Ewidentnie potwierdza to na oryginalność, jeżeli chodzi o cały przód. Wszystko jest jednolite, zarówno te elementy lakierowane, jak i plastiki, lampy. Delikatne te odpryski mają takie same, jeżeli chodzi o wszystkie części. Wszystkie części trzymają się na samochodzie prawidłowo. Pomimo że to jest wysoki samochód, to i tak miejskie krawężniki potrafią być wyższe, ale tu wszystko jest tak, jak się należy. Podsumowując, auto prezentuje się bardzo dobrze. Dodatkowo, jeżeli ktoś będzie konkretnie zdecydowany, wysyłamy auto na serwis w celu weryfikacji stanu technicznego. Czego wykonać tutaj nie jestem w stanie. Również na serwisie wymieniam olej, filtry, sprawdzam samochód pod kątem diagnostyki komputerowej. Wtedy też na samochód możemy uruchomić dla Państwa gwarancję. Jeżeli chodzi o sprzedaż auta, organizujemy wszystkie formalności oraz leasing, kredyt. Również sprzedajemy dla osób gdzieś tam zarejestrowanych w B I K. To jest bardzo ważna informacja. Jeżeli chodzi o szczegóły oferty, proszę o kontakt wyłącznie telefoniczny. Nie odpowiadamy na wiadomości Otomoto, S M S lub maile. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Pozdrawiam.